Gorąco polecam oglądnięcie tego filmu.
Gangusie. Mamy zaproszenie na Halloweenową imprezę z tiktokerką Patrycją Dąbrowską i Izabelą Kisio-Skorupą w Krakowie. Dzisiaj uzgodniłam szczegóły z organizatorem. Impreza odbędzie się 31 października 2024 roku w czwartek za 8 dni, w godzinach od 20 do 22, przy ul. Szewskiej 14 w Krakowie w klubie RIN Music Club. Od kilku tygodni reklamuję moje spotkanie z widzami tego dnia, o godzinie 18 pod ratuszem na krakowskim rynku. Dopiero wczoraj dowiedziałam się o tej imprezie i pomyślałam, że warto by było połączyć nasze spotkania z widzami. Program dnia, godzina od 18 do 19 zbiórka dla moich widzów pod ratuszem na rynku krakowskim, porobimy sobie zdjęcia, filmy, porozmawiamy, rozdam wam moje zdjęcia z autografem itp. Jeśli nam będzie zimno i zgłodniejemy, pójdziemy do okolicznego McDonalda, róg rynku krakowskiego i ulicy Szewskiej, około godziny 19. Godzina od 20 do 22 idziemy do RIN Music Club przy ulicy Szewskiej 14, będzie karaoke, występ influencerki Izabeli Kisio-Skorupy, poznacie tiktokerkę Patrycję Dąbrowską. Organizator da nam bilety wstępu za 35 zł. Gdy przyjdziemy, bilety dostępne przez internet są droższe, 49 i 99 zł. Ja dostałam darmowy bilet za zaproszenie moich widzów. Impreza w RIN Music Club potrwa co najmniej do godziny 23. Do zobaczenia albo pod ratuszem, albo w RIN Music Club. Pewnie znowu pójdę spać nad ranem. Martwię się. Czym? Mam nowy problem, przesłuchajcie rano. Jak wstanięcie, moje nocne nagranie. Potrzebuję waszej rady, gangusie. Chodzi o moją halloweenową imprezę 31 października, zbiórka o godzinie 18 na rynku krakowskim, pod ratuszem. Potem idziemy do McDonalda na rogu rynku i ulicy Szewskiej, 50 metrów od ratusza, jest tam duża sala w podziemiach, gdzie będzie jasno i ciepło, można coś zjeść, o ile będzie ktoś tak miły i kupi mi coś do zjedzenia, a potem z pozostałymi osobami pójdziemy do pubu w okolicy ratusza na piwo. Oczywiście również liczę na to, że ktoś mi zakupi browarka, bo jak znów musiałam wydać 500 na buciki i kurtkę dla córki. Nie ogłaszałam jeszcze, do którego pubu pójdziemy w obawie przed hejterami. Poza tym jeszcze tak naprawdę nie zdecydowałam. Dzisiaj dowiedziałam się, że Dominik B. i tiktokerka Patrycja D. też postanowili zrobić halloweenową imprezę tego samego dnia, w Krakowie, bardzo blisko ratusza, na ulicy Szewskiej, 2 godziny później, o godzinie 20.
Oni nie muszą ukrywać miejsca ich imprezy, bo nikt nie będzie jej sabotować. Jestem zaskoczona, że Patrycja zamiast pomóc rodzinie w szykowaniu się do święta zmarłych w Toruniu, w okolicy którego mieszka, wybiera się w podróż na drugi koniec Polski. Tak samo organizator i inne obecne na ich imprezie osoby, żadna z nich nie jest z Krakowa. Nie wiem, co zrobić w tej sytuacji. Proszę o wasze rady, opinie i komentarze. Mam problem z organizacją swojej imprezy w obawie przed hejterami. Mało kto ma odwagę być gościem specjalnym mojej imprezy, boję się podać adres lokalu w obawie przed wyrzuceniem. W dniach poprzedzających takie imprezy przysyła mi się do domu policję, niszczy drzwi do domu itp. Napiszcie na przedpokoju, co o tym wszystkim myślicie, a kopię waszych rad wyślijcie mi proszę na priv Discorda, SMS-em, przez WhatsApp, Messenger lub na maila.
No czego nie rozumiesz? To jest tak naprawdę ciężko zrozumieć? Masz problemy z inteligencją, kurwa?
Umyj ubikację, umyj kuchnię, pozamiataj, skoś trawę, wstań 4 godziny przed szkołą, zrób wszystko i możesz iść do szkoły.